Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu, w kolejnej wizycie w mojej herbaciarni zu. Może zaczniemy od mojego zamówienia, ponieważ jest ono troszeczkę nietypowe, troszeczkę dziwne, troszeczkę nieherbaciane, ponieważ nie jest to herbata. Słuchajcie, od jakiegoś czasu widzę na Instagramie Carly Brownie, Julki, o kuracji drożdżowej. Coś tam ona tam wspomina już od zresztą paru, nie wiem od kiedy ją śledzę, ale od kiedy ją śledzę, to ta kuracja drożdżowa się co jakiś czas przewija i zawsze mnie ta kuracja ciekawiła, no bo w sumie to brzmi dosyć mądrze, brzmi dosyć łatwo, bo trzeba tylko pić, jakby fajne coś, czym działacie od środka, bo jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to kuracja drożdżowa jest to picie drożdży, po prostu drożdży zalanych wrzątkiem i to jest na porost włosów, na cerę, na paznokcie, ogólnie bardzo dobrze wpływa na wiele rzeczy. Także uznałam, że a czemu nie, spróbuję i zaczynam moją kurację drożdżową. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki, żebym wytrwała, ponieważ żeby mieć jakieś efekty, to najlepiej stosować ją tak 2-3 miesiące codziennie, codziennie pić te drożdże, a później zrobić sobie jakąś tam przerwę, można do tego wracać, można to powtarzać, ale właśnie 2-3 miesiące i przerwa. Więc uznałam, że jeżeli mi się uda, no to chciałabym do tak stycznia, mamy początek listopada, więc cały listopad, cały grudzień i może początek stycznia. Ale słuchajcie, dzisiaj jest pierwszy raz, kiedy będę piła drożdże. Więc uznałam, że zrobię live reaction. Dlatego dzisiaj zamiast herbaty mamy drożdże. Więc uwaga, live reaction, bo jestem naprawdę ciekawa, jak to będzie smakować, no bo nie wiem, jak mogą smakować same drożdże, co nie? Same zalane wodą. Jak będą bardzo niedobre, no to można dodać do tego miód, podobno wtedy jest trochę lepiej, więc zobaczymy, ale na razie nie dodawałam, bo chciałam zobaczyć tak prawdziwe drożdże, jak smakują, także uwaga, live reaction. O Jezu! To trochę... Ew. Jakby sam posmak drożdży nie jest taki zły, ale to trochę smakuje jak słona woda. No może sobie dodam potem do tego miodu, ale na razie będzie okej. Także słuchajcie, przejdźmy już do tematu odcinka. Nie wiem, czemu powiedziałam co. Czym... Nie. Dlaczego ja mówię jakieś dziwne słowa, których nie mam zamiaru potem jakby kontynuować? W sensie początki zdania, których nie mam zamiaru kontynuować. Nieważne. A zacznijmy od początku. Przejdźmy do tematu odcinka, którym są nocne koszmary. Jak musiałam się zastanowić przez chwilę, jak to powiedzieć. Nocne koszmary.
I słuchajcie, jest to już któryś raz, kiedy próbuję nagrać ten odcinek i nagrałam go już 2 razy i za każdym razem mi się jakoś tak nie podobał. I w końcu ostatecznie uznałam, że brakuje mi czegoś w tym odcinku i tym czymś jesteście wy. Ponieważ ja mam swoje koszmary, mam swoje rzeczy do powiedzenia, ale nie jest tego dużo, więc uznałam, że zapytam się Was o Wasze koszmary i chciałam się skupić na koszmarach dziecięcych, koszmarach, które mieliśmy, jak byliśmy mali. Więc przede wszystkim zapytałam się Was, czy macie koszmary, które Wam się powtarzały, jak byliście mali, ponieważ nie wiem, ja myślałam na przykład, że to jest bardzo takie uniwersalne zjawisko, bo ja jak byłam mała, to miałam takie kilka koszmarów, takie schematy po prostu, które mi się powtarzały co ileś tam nocy. I co ileś tam nocy miałam dokładnie ten sam koszmar i za każdym razem budziłam się tak samo przerażona. I ja naprawdę myślałam, że to jest takie bardzo normalne i że wszystkie dzieciaki tak mają, że po prostu są koszmary, które im się powtarzają. A słuchajcie, jak się was zapytałam i zrobiłam ankietę na Instagramie, to na tak zagłosowało 59% osób, a na nie 41%, więc wiadomo, większość osób tak miało, ale no to jest bardzo mała różnica. Ja myślałam, że to będzie typu 90-10, także na pewno naprawdę się tutaj zaskoczyłam. No i zapytałam się Was, czy jeżeli tak mieliście, to czy chcecie może mi opowiedzieć te koszmary i dostałam parę wiadomości, także na początku przejdziemy sobie przez moje koszmary, a później pogadamy trochę o waszych. Może je sobie przeanalizujemy i pobawię się w wymyślanie, co te koszmary znaczą, ponieważ uważam, że koszmary to jest takie najbardziej legitne źródło waszych strachów. No bo to jest totalnie jakby podświadoma gra i to nie jest tak, że to wy sobie tworzycie te koszmary i myślicie o nich i dlatego one się śnią, tylko to jest coś podświadomego, coś, co wasz mózg tworzy sam, no a waszego mózgu nie oszukacie. Więc wydaje mi się, że jest to dosyć takie jedyne w 100% prawdziwe źródło, żeby zobaczyć, czego się boimy, no bo skoro nam się to śni jako koszmar, no to chyba gdzieś tam nawet podświadomie musimy o tym myśleć jako o czymś strasznym. Tak mi się wydaje, chociaż szczerze mówiąc, nie to, że wiecie, tutaj zaraz mój podcast jest jakimś naukowym i ja się bardzo przygotowuję do tych odcinków i czytam, o co chodzi, chociaż może powinnam, bo może by to stworzyło trochę ciekawsze, no ciekawsze by tutaj było, ciekawie by było mnie słuchać o tym, o to chciałam to powiedzieć, ale tak nie jest, to jest tylko i wyłącznie moje gdybanie, więc no cóż, bywa. Więc opowiem Wam o moich koszmarach. Ja mam takie dwa, które bardzo dobrze pamiętam. Znaczy, nie. <laughs> Boże, jest późno. Nie umiem się trochę wypowiedzieć, ale to nic, wysłowić się nie potrafię. Mam jeden, który pamiętam bardzo dobrze, ale to tak naprawdę bardzo dobrze i po prostu umiem sobie przypomnieć no, scena w scenę, jak on się rozbiegał, jak on przebiegał. Nie wiem, czy było właśnie słychać, ale mój tata bardzo głośno kichnął, nieważne. A drugi koszmar, pamiętam taki zarys, ale nie do końca, nie wiem, czy czegoś nie powaliłam w tym koszmarze. Ale okej. Więc najpierw może ten ogólny, który pamiętam, ogólny zarys. I to był koszmar z głównym udziałem mojego taty. W ogóle śmieszna sprawa, że jeden koszmar... Czemu mój tata ciągle kicha? Mam nadzieję, że tego nie słychać jakoś bardzo, bo strasznie głośno kicha. A nie jest w moim pokoju, żeby nie było. Jest w ogóle na drugim końcu mieszkania, ale okej. Więc w jednym śnie, w jednym koszmarze właśnie głównym bohaterem jest mój tata, a w drugim bardziej moja mama. <laughs> Także też tak ciekawie, że miałam jeden koszmar na jednego rodzica. No i ten z moim tatą to jest ten, co pamiętam trochę słabiej. I w nim mniej więcej chodziło o to, że była tam jakaś czarownica na pewno i był tam taki kocioł, kocioł wiedźmy i ona coś tam w nim mieszała. I nad tym kociołem, to taka dosyć bajkowa scena, nad tym kociołem wisiał mój tata. Tak wiecie, jak po prostu no w takich właśnie bajkach dla dzieci, w jakichś książkach, że wisiał na jakimś sznurze i zaraz miał do tego kotła wlecieć, zaraz miał być ugotowany, no ale tak powoli koło puszcza i na razie go tam przygotowuje i on sobie wisi nad tym kotłem, więc tak to było. I w tym śnie ja wchodziłam do tego pomieszczenia, gdzie był kocioł, gdzie była czarownica, gdzie był mój tata i zaczynałam gonić tą czarownicę. I jeżeli dobrze pamiętam, to ten sen po prostu kończył się na tym, że ja goniłam tą czarownicę, ale my się tak goniłyśmy wokół kotła, więc żadna nie mogła złapać żadnej, że już w sumie po pewnym czasie nie wiadomo była, która którą goni, tylko po prostu biegałyśmy wokół tego kotła. A mój tata cały czas się obniżał. Wydaje mi się, że nigdy nie skończyło się to tym, że mój tata faktycznie został ugotowany, ale właśnie tym biegiem. I gdzieś tam w środku tego biegu sen się urywał, ja wstawałam cała we łzach po prostu. I teraz spróbujmy sobie to przeanalizować. Oczywiście jest tutaj gdzieś tam strach przed stratą bliskich. I to też bardzo w ogóle widać w moim drugim koszmarze, że strasznie się bałam tej samotności, tej straty ludzi wokół mnie.
Więc tak przerażająco trochę. Ale drugie, co widzę w tym koszmarze, to taka totalna bezsilność. Totalna bezradność. I w sumie teraz, jak sobie myślę, to w tym drugim koszmarze też to bardzo widać, że jakoś w tych snach nie mogłam nic zrobić po prostu, żeby poprawić sytuację. I wydaje mi się, że to też jest taki mój strach, że rzeczy, nad którymi nie mam kontroli. I nawet o tym wcześniej nie pomyślałam. Jakoś teraz, jak tak o tym mówię, to mi te myśli przychodzą do głowy i dostaję takiego olśnienia, że ja faktycznie bardzo się boję utraty kontroli. Bardzo nie lubię nie mieć kontroli. Ja jestem, wiecie, jedną z tych osób, które jak jest praca w grupach, to wolę zrobić wszystko sama. Nie dlatego, że inni nie są chętni, tylko dlatego, że po prostu chcę wiedzieć, co się dzieje, chcę mieć tą kontrolę. Jestem osobą, która zawsze, wiecie, jak gdzieś idziemy, to pierwsza wyciąga tego Google Mapsa, żeby zobaczyć, jak tam dojść, bo wolę ja prowadzić, wolę ja coś tam sobie sprawdzić. Nie lubię się zdawać na innych. I właśnie nie lubię być bezradna, jakby jeżeli są jakieś sytuacje, gdzie ja nie mogę nic pomóc, w sensie nic sobie pomóc na przykład, tylko muszę się zdać totalnie na los, nie lubię takich sytuacji. Lubię, kiedy jednak to zależy tak w 99% ode mnie, czy coś się uda, czy nie. A takie sytuacje typu gonienie czarownicy wokół kotła, kiedy żadna jakby nie dogoni żadnej, no to nie fajne sytuacje, powiem szczerze. Także taka analiza pierwszego koszmaru. Więc lecimy z drugim, ale łyk teraz drożdży. Zobaczymy, czy będą lepsze po drugim łyku, bo trochę moje gardło w ogóle ostatnio wysiada. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że nie będę chora, bo nie mogę sobie za bardzo pozwolić na bycie chorą. O Boże, nadal okropne. Nie, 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 nie będzie to smak mój ulubiony na pewno, ale przeboleję. Z miodem myślę, że będzie lepiej, bo po prostu, no mówię, sam smak drożdży nie jest zły, ale to jest takie strasznie słone. Strasznie. Więc może miód trochę zwalczy tą słoność. Okej. Drugi koszmar. Drugi koszmar pamiętam lepiej i wydaje mi się, że on mi się śnił częściej i był dla mnie jakiś taki bardziej przerażający. I to był taki... Co mnie ciekawi w tym koszmarze, to jest to, że w tym koszmarze nie ma żadnych potworów, nie ma żadnej czarownicy, nie ma żadnej... No nic takiego bajkowego właśnie w nim nie ma. Jakby się wydawało, że no dzieciom najczęściej się śnią takie potwory jakieś, dziwne stworzenia, których się naglądały w bajkach, to wiecie, złe charaktery, to ten koszmar totalnie taki nie jest.
Już mówię, o co chodzi. Więc zawsze wtedy on się zaczyna od tego, że byliśmy sobie w czwórkę, ja, moi rodzice i mój brat, i gdzieś szliśmy. I było tak, że gdzieś stanęliśmy i coś na przykład oglądaliśmy, jakiś występ albo coś takiego. Ogólnie stawaliśmy w miejscu w pewnym momencie. I gdy tak sobie staliśmy, podziwialiśmy coś, nieważne, to moja mama się od nas odłączała. Moja mama się od nas odłączała i ja, gdy jakby przestałam ją widzieć, odłączałam się i szłam za nią. Czyli zostawałam przez chwilę w trójkę z moim bratem i z moim tatą, a później szłam za moją mamą. I Boże, to było tak okropne, to był po prostu najstraszniejszy moment tego koszmaru, ponieważ znajdowałam moją mamę, ale ona mnie już nie pamiętała. Pamiętam, że zawsze każdy koszmar to była inna praca, że moja mama po prostu pracowała tam jako ktoś. Na przykład była w piekarni i sprzedawała jakieś bułki. Zawsze była jakimś tam sprzedawcą, kimś na kasie, więc ja tam do niej podchodziłam, mówię do niej mamo, mamo, coś tam, coś tam, a ona mnie nie pamięta. I ona jest tą sprzedawczynią, ale w ogóle nie wie kompletnie, kim ja jestem. I wiem, że to jest moja mama, ale ona nie wie tego, że ona jest moją mamą. Więc jestem nagle sama i próbuję wrócić do mojego brata i do mojego taty. I słuchajcie, ich tam nie ma już i nie mogę ich znaleźć. Więc sytuacja wygląda tak, że mamy mamę koło siebie, która nie pamięta, że jest moją mamą, a tata i brat gdzieś zniknęli. No i tutaj też się gdzieś mniej więcej kończył mój sen, kiedy zostawałam po prostu sama. Więc znowu totalna bezradność, no bo co mam zrobić? Moja mama mnie nie pamięta, nie mogę, nie wiem, jak mam ją przekonać, jakby nie mogę. Po prostu jej pamięć nie działa, to nie jest moja wina. Tata i brat gdzieś zniknęli, to też nie wiadomo, gdzie są. No i taka duża samotność. Tutaj bardzo gdzieś tam chyba, tak mi się wydaje, że było widać ten mój strach przed samotnością, ten mój strach przed jakimś opuszczeniem, zapomnieniem, nie wiem, przed stratą bliskich na pewno. No i ta samotność. Myślę, że to tak bardzo uderzało, jak ja próbowałam wrócić do mojego brata i do mojego taty i nie mogłam po prostu, bo ich tam nie było. A z drugiej strony była mama, która mnie nie pamiętała i to naprawdę te sny były traumatyczne. I te sny były okropne dla mnie. I one mi się tak często powtarzały. Ja mam tak jakby żywy obraz tego, że no masakra. Serio. <laughs> Także taka jest diagnoza moja, moich snów. Zobaczmy, jakie są wasze. Więc Pierwszy, krótko i na temat, rudowłosa czarownica. Myślę, że tu jest... Ciekawe to jest ta rudowłosa, że to jest konkretny kolor włosów. No ale w każdym razie myślę, że to jest taki właśnie bajkowy, że to się bierze z bajek. No. Przewracanie się ciężarówki na bok, będąc w środku. No tutaj jakiś widać strach przed wypadkiem samochodowym. Mniej więcej ten sam schemat. Umierał mi ktoś z rodziny, najczęściej mama. No to mi się wydaje, że tutaj bardzo podobnie do mnie, czyli jakiś strach przed stratą bliskich, przed samotnością. Uciekałam przed jakimś wilkołakiem i jokerem po całej mojej miejscowości i dżungli. Boże, ciągle ktoś w moim domu teraz po prostu wziął się z jakiejś gary i po prostu czuję, znaczy nie czuję, tylko słyszę te obijania się o siebie naczyń i mnie to wkurza, bo boję się, że to słyszycie. Jeżeli to słyszycie, to przepraszam, ale nie mieszkam sama. Więc niestety nie mam jakiegoś bardzo dużego komfortu w nagrywaniu podcastu, kiedy chcę, żeby było cicho. Musiałabym chyba w środku nocy to robić. Ale tak, wróćmy. Uciekałam przed jakimś wilkołakiem i jokerem po całej mojej miejscowości i dżungli. Tu chyba mamy też te bajkowy aspekt, jak bajki po prostu na nas oddziałowują. Często mi się śniło, że jakiś terrorysta do mnie strzelał. Tak to zobaczyłam dzisiaj i sobie pomyślałam o tym, czy ja się bałam kiedyś w moim życiu terrorystów. W sensie bałam się w moim życiu terrorystów, tak żeby, wiecie, żeby myśleć o nich. I faktycznie był taki okres, mi się wydaje, że był taki okres na świecie, kiedy po prostu strasznie dużo się mówiło o atakach terrorystycznych. Także po prostu to chyba był okres, kiedy był atak terrorystyczny na koncercie Ariany Grande i po prostu to, no wiecie, no wiadomo, była bardzo duża tragedia. I wydaje mi się, że jeżeli dobrze pamiętam, ale tak no nie chcę tutaj kłamać, bo być może źle pamiętam, bo to było dawno. Przez to było duże skupienie na właśnie atakach terrorystycznych. Dużo się o tym mówiło, dużo się o tym słyszało, tutaj jakiś atak, tutaj coś, coś, coś. I tak się to zbierało, że ja też faktycznie miałam taki okres w życiu, kiedy bardzo bałam się terrorystów. W sensie tak dosłownie, że no byłam młodsza, więc ten strach był większy niż, no jak jest się starszym, to jednak można sobie to bardziej logicznie wytłumaczyć. No jak się bałam, to przez to brak umiejętności logicznego myślenia, jeszcze nie jest ono tak wykształcone, no to bardziej się boimy. Więc ja normalnie się bałam, po prostu chodząc po moim mieście, że zaraz mnie jakiś terrorysta napadnie. No i wiecie, no nic nie jest niemożliwe, ale to naprawdę, jakby coś się takiego stało, to by była po prostu sytuacja jedna na milion i naprawdę musiałabym mieć bardzo dużego pecha, żeby coś takiego się stało. No ale tak, faktycznie był taki moment, kiedy się tak bałam terrorystów, bo było o tym dużo mówione, było o tym mówione bardzo, więc jestem ciekawa, czy te sny też były w tym okresie. Tak się nad tym zastanawiałam. Okej, teraz już mam wiadomości, więc są to trochę bardziej rozwinięte sny. O matko, ja miałam okropny po tym, jak oglądałam Scooby-Doo. Więc ogólnie przez jakieś 2 miesiące prawie, że w noc w noc śniło mi się, że jestem w jakiejś sali z innymi dziewczynkami w moim wieku. Miałam jakoś 7-8 lat i leżymy na takich białych szpitalnych stołach. Po tym pokoju cały czas chodził wampir, który mówił nam, że jak się tylko poruszymy, to nas ugryzie i wypije całą krew. Przez to realnie bałam się fizycznie ruszyć i spałam totalnie na baczność każdą noc. Oczywiście rodzicom powiedzieć nie mogłam, bo bałam się, że zabronią mi oglądać Scooby-Doo. Teraz mnie to bawi, ale wtedy byłam przerażona. <laughs> Faktycznie śmieszne, że jakby tak się, no, że spałaś na baczność. No, ale to w sumie nie mam nic do analizowania. Znowu właśnie bajki. Jakie bajki mają duży wpływ na dzieci. W sensie, ja nie mówię, że koszmary są jakieś złe i że nie wiem, dlatego bajki są złe, że jakby wpajają takie rzeczy, bo każde dziecko się czegoś boi z bajkami czy bez. I koszmary to nie jest totalnie nic złego. Myślę, że to jest wręcz, no teraz śmieszne, a wtedy było może to jakieś, no jakaś nowa emocja, nowe uczucie. Także spoko, jakby mnie to śmieszy bardzo, no ale fajnie. Kolejny. Mam taki koszmar, powtórzył mi się z 4 razy i zawsze sens jest ten sam, jedynie szczegóły się zmieniają. Właśnie ja mam to samo. Miałam to samo z tymi koszmarami. W sensie to może z tą wiedźmą to nie, no bo to ciężko tam coś zmienić. Ale właśnie z tym koszmarem z moją mamą, która mnie nie pamięta, to zawsze coś się zmieniało. Zawsze był inny występ, który oglądaliśmy, inne miejsce, do którego szliśmy, inna praca, którą moja mama wykonywała. Także to też jest ciekawe, że jakby sens był taki sam, ale schemat był taki sam, sens był taki sam, ale szczegóły się zmieniały. Próbuję w nim uciec z domu jakiegoś faceta. Ostatnio we śnie była moja rodzina. Byli zamknięci w łazience i chciałam ich uwolnić, ale moja mama krzyczała, żebym ich zostawiła i uciekała, dopóki nie ma go z domu. Gdy wybiegłam z domu, zauważyłam go i zaczął mnie gonić. Ukryłam się za jakimś samochodem, ale gdy do mnie podszedł i się na niego spojrzałam, to sen się urwał. Za każdym razem, jak budzę się, ledwo oddycham i później przez parę dni boję się zasnąć. O Boże, masakra. Ale to brzmi jak jakiś taki, no film, jakiś taki horror albo coś w tym stylu, że wiecie, rodzina krzyczy, że nie, ratuj siebie, ratuj siebie, nie ratuj nas. Coś tam, więc może napisz o tym książkę albo scenariusz. Kto wie, <laughs> może się uda. Okej, kolejny koszmar. Jak byłam mała, to miałam jeden koszmar, który się co jakiś czas powtarzał. W moim śnie było Halloween i wraz z moją przyjaciółką i jej mamą chodziłyśmy po domach, wiadomo jak to w Halloween. I nagle jej mama mówi, że Baba Jaga poluje na ludzi dzisiaj i nagle słyszymy jej głosy i chowamy się w jakieś krzaki przy ulicy, a ona po chwili nas znajduje. Potem jak nas znalazła, się budziłam wystraszona i usiłowałam ponownie zasnąć. Śmieszny też Baba Jaga. Ciekawa jestem, czy to się wiąże z Baba Jaga patrzy. W sensie <laughs> nie wiem, czy ta zabawa powiększyła szansę na powstanie tego koszmaru. Taka jestem ciekawa. <laughs> Taka jestem ciekawa tego.
Bo tak z Babą Jagą, nie wiem, czy oglądałam jakieś bajki z Babą Jagą. Bo Baba Jaga jest od Jasia i Małgosi, więc no, czytałam tylko o Babie Jadze. Miałam kiedyś taką grę planszową, że trzeba było właśnie uciec od Baby Jagi i tam, wiadomo, się rzucało kostką, bo jakieś zadania, bla bla. Nieważne, to w ogóle totalnie inny temat, ale pamiętam, że Baba Jaga tak straszyła przez tą grę. Baba Jaga patrzy, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. O Jezu. Piję te drożdże co jakiś czas. Nie jest lepiej. <laughs> Także powoli kończymy odcinek. Już kończę z stałymi segmentami. Jedna sytuacja z tego tygodnia. No, muszę powiedzieć o wczorajszym koncercie Dawida Podsiadło, na którym byłam, bo mówiłam wam o tym już na każdej platformie. Teraz już dokończyło się, bo YouTube i Spotify teraz już zaliczony. Mówiłam wam na Instagramie, na TikToku, wszędzie. Ale po prostu ja tak kocham tego człowieka. Uwielbiam tą jego nową płytę, więc ten koncert to było cudowne przeżycie. Jeszcze byłam tak blisko. Tak blisko byłam. Boże, przecież ja go tak dobrze widziałam wtedy. Super było, serio. Mega, mega mi się podobało. Mega się cieszę, że udało mi się pojechać i było super. Także to jest jedna sytuacja z tego tygodnia i jedna rzecz, za którą jestem wdzięczna. To też się tyczy koncertu, ale opowiem wam konkretną rzecz, ponieważ to było totalnie po prostu losowe, a bardzo, bardzo się udało mi. Ja byłam na płycie. To był w ogóle mój pierwszy raz na płycie, na takim dużym koncercie. No i byłam, no jako, że to jest poniedziałek, kiedy był ten koncert, to był poniedziałek, no to nie mogłam tam być jakoś super wcześnie, no bo miałam szkołę w ogóle, bla, bla. Więc byłam pół godziny przed otwarciem bramek tam. No i ustawiałam się do kolejki ładnie. Byłam w tej pierwszej połowie kolejki, ale, że tak powiem, na pewno normalnie bym nie dostała się pod scenę, bo jeszcze miałam bilet ze zwykłym wejściem, więc wiadomo, byli jeszcze byli ci ludzie z early entrance, także no wiedziałam, że raczej gdzieś tam bardzo blisko sceny nie będę. Ale słuchajcie, ja tak stałam akurat na zakręcie takim kolejki i podchodzi ochrona i mówi nam, że mamy iść tam na bok gdzieś. I wiecie, wszyscy zaczęli biec na ten bok. Na ten bok. <laughs> I jako, że byłam właśnie na takim wylocie tego zakrętu, to zaczęłam biec z nimi i koniec końców weszłam jako jedna z pierwszych z tych normalnych wejść, bo wyszłam i byłam już chyba, jak o 18 otwierali bramki, to jakoś 18:08 to ja już byłam tam na środku, w środku w sensie, i naprawdę miałam super miejsce, także mega, mega się cieszę. No było cudownie. Po prostu kocham Dawida Podsiadło, uwielbiam go i nigdy nie przestanę o nim <laughs> mówić chyba, bo było super.
Co jeszcze tam mówię? Co oglądam, co czytam? Co czytam? Czytam teraz A co jeśli to my? Chyba? Zaraz sprawdzę. To właśnie my. Książka się nazywa To właśnie my. Pierwsza część się nazywa A jeśli to my. Także to jest już druga część. Pierwszą część czytałam dosyć dawno, więc też tak, bo w ogóle średnio pamiętam, co tam się działo, ale powoli mi przychodzi i powoli sobie przypominam w trakcie czytania. Także bardzo, bardzo fajna książka. <laughs> Podoba mi się. Także jest spoko, polecam. I pierwsza część też mi się bardzo podobała. Bardzo fajny sposób pisania. Bardzo przyjemnie mi się czyta. Także polecam. I słuchajcie, to by było na tyle. Także dzisiaj trochę krótszy odcinek, ale tak nie miałam co więcej wam mówić, a chciałam ten temat tak obskoczyć, pogadać na nim, bo według mnie jest bardzo ciekawy. Także jeżeli ten podcast Wam się spodobał, to oczywiście zaobserwujcie go na Spotify'u, ocencie go na Spotify'u, zalajkujcie mi na YouTubie, zasubskrybujcie kanał, bla, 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 bla. Zapraszam Was też na inne moje social media, w opisie wiecie co robić. No i do zobaczenia i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!